W porządku, witam Was bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w. Jest to pierwsza seria w tym roku, w tym 2013 roku, więc trzeba zacząć z grubej rury, tak? Od razu 2 stycznia jedziemy z tematem. Dzisiaj wziąłem na warsztat grę wydaną w 1990 roku przez firmę Hudson. A mowa tu o grze Jackie Chan Action Kung Fu. Gra platformowa z elementami beat'em upu. No, myślę, że ciekawy, ciekawy tytuł. Warty polecenia. Generalnie, zanim przejdziemy do samej gry, kilka słów wstępu. Generalnie, jeśli chodzi o wątek fabularny, jest, że tak powiem, odgrzewanym kotletem z Adventure Island 3. Sami spójrzcie. Miło spędzamy sobie czas z ukochaną, tak? Normalnie chill out, nic się nie dzieje, gdyż nagle niespodziewanie, ni stąd, ni zowąd wyskakuje złowrogi typ, który porywa naszą ukochaną i my przy tym nic nie możemy zrobić. Więc musimy przemierzyć przez cały świat, żeby w końcu stoczyć walkę, finałową walkę z naszym odwiecznym, znaczy odwiecznym, no, z przestępcą numer 1, tak? Więc tak trochę ta tematyka się powtarza. I co? No i to już w zasadzie tyle. Więcej wyjaśnię już po drodze. Wszystkie te bonusy i tak dalej, to już można powiedzieć w trakcie gry. Więc zaczynamy naszą przygodę. Wita nas cutscenka taka, gdzie medytujemy nad wodospadem. No, witamy się z naszym mistrzem Zenem. Nie wiem, jak się nazywa, tak tylko strzeliłem. I wyruszamy w podróż. Tak, gra liczy 6 poziomów, które musimy przemierzyć, zniszczyć wszystko, pokonać bossów i stoczyć walkę z finałowym bossem. Tak, już od razu na wstępie dostaję sztukę, coś pewnie jakiś zwój, można tak powiedzieć. Zwój z techniką sztuki walki z Shaolin, prawdopodobnie, którą stosujemy w celu właśnie ułatwienia sobie rozgrywki. Otóż, jeżeli użyjemy tego kopniaka, zadajemy mocniejsze obrażenia. Gra liczy kilka takich technik, co mam nadzieję, że wszystkie będę w stanie pokazać. Kolejna żaba i tym razem wyskakuje jakaś ceramiczna miska, w której znajdują się, nie wiem, kluski. Ramen, tak to się chyba nazywa. I chyba tak to będę na to mówił. Szybko, szybko, taka akcja się dzieje.
Generalnie, gdy tak mówiłem, przeszliśmy do bonusu. Generalnie pewnie to są treningi. Te bonusy to są jednak treningi, które Jackie zapewne musiał przejść, żeby się stać takim supermocarzem, tak? Generalnie zadanie jest proste. W zrozumieniu mamy skakać po chmurkach, żeby zdobyć punkty. Łączna suma chyba ze 40 chyba było, ale i na co mi to? W bonusie możemy dostać życia, możemy dostać miski z ramenem i właśnie fala uderzeniowa. Tego jeszcze nie wspomniałem. Generalnie po przytrzymaniu przycisku B możemy wypuścić z siebie pocisk ki, który w mgnieniu oka zniszczy wszystko od razu, tak? Na naszej drodze, jak widzimy, sporo przedziwnych stworów, w tym na przykład <laughs> tygrysy, ptaki, jakieś żółwie, jakieś niestworzone rzeczy. O. No i tyle. No i z każdego stworka wypada zielona kulka, gdzie po zebraniu bodajże 30 odnawia nam się cały status życia. Dostajemy chyba jeszcze jedno dodatkowe życie. Generalnie warto niszczyć wszystko na swojej drodze. <laughs> Gra sama w sobie nie jest trudna. Wystarczy sobie zagrać z jeden albo dwa razy, żeby sobie się zapoznać ze sterowaniem i przystąpić do działania. No. Wow. O, diabeł przyszedł. O rany. Kluski z ramenem. Jakieś, no, zdrowe te kluski muszą być, skoro zdrowie mi odnawiają. I kolejna winda do nieba. A czym się zajmiemy? Są to pewnie jakieś drewniane wow, stwory, jakieś żywiołaki. Generalnie przypominają mi one takiego zawodnika z Tekkena. Taki drewniany, który naśladował ciosy swoich przeciwników. Nie wiem, na M jakoś się nazywał. Nie pamiętam. Już spory czas nie grałem. Modzin, Mojan. Nie mam pojęcia, zapomniałem. No i znowu zlicza nam punkty. Znowu możemy się nażreć do syta, ale tym razem mam pełne zdrowie, więc nic z tego. Tylko życie nam dało. Spadaj, ziomek.
No. Tylko czemu mysz mi zadaje tyle obrażeń? Przecież nawet mi na twarz nie skoczyła, tylko po butach. Mi zaiwania. O, jest kolejna technika. A jest jakiś kop z pół obrotu. Generalnie różni się od poprzedniego chłopniaka ilością, że mamy o dwa więcej liczby maksymalnej ciosów i zadać cios możemy tylko w jedną stronę generalnie. I przy tym chyba unik też się robi. Jeżeli na przykład nie trafimy tym ciosem w przeciwnika, to nie narażamy się na kontratak od razu. Więc dobre. Dobra technika. I chyba, szczerze powiedziawszy, najlepsza. Najbardziej lubię z niej korzystać. No nie ma co, jednak gry od Hudsona mają bardzo fajną, bardzo przyjemną ścieżkę dźwiękową. Więc nie zasnę przy tej grze. Ech. Wow. I ryby, i myszy, ojejku, przecudowne rzeczy. <laughs> No, ale nie tylko jakieś leśne stworzonka zadają mi obrażenia. Są też ludzie, o. Te, pierwszy boss, a jest z nim rozwścieczona szatańska Budda. <laughs> Awe, awe. Nie jest trudna, tylko trzeba uważać na jej ramiona. Proszę, i po robocie. Chyba najprostszy boss w grze. No choć w sumie to pierwszy boss, no to nie ma co się dziwić. I co, pierwsza runda za nami, druga runda. Druga runda. Nie wiem, nie będę opisywał, gdzie w ogóle się znajdujemy, bo z każdym etapem w ogóle znajdujemy się w innym miejscu, czy to jakieś ogniste jaskinie, czy jakieś lodowe góry, polany, jakieś elementy zamkowe, chmury. Sporo jest tych poziomów, naprawdę. I raczej to się nie pokłada w wątek fabularny. Tu jest gdzieś chyba bonus. O, proszę. A jednak pamięć nie zawodzi. I znowu ku niebiosom, gdzie nas ten mistrz prowadzi. O, proszę bardzo. I kolejny element treningowy, gdzie musimy się wykazać małpią zręcznością. Kurde. Ła! O, kiepsko. Nie najem się.
Kurczę, blade. Czemu oni nie znikają tak, zatem nie wyskakują poza ekran? Rany. O, ledwo. No, ale na szczęście nie jestem głodny, więc nie będę żarł. Tylko życie mi się przyda. Życie, życie jest nowelą, zawsze mi się przyda, tak? Wow. Mistrzu, z drogi. O, jest kolejna technika, jest nią przewrót w górę, czy coś takiego. Generalnie zamiast ciosu w bok zadajemy cios w górę, o tak. Myk, myk i już. Wow. Także tego. Gra, jak już wspomniałem, nie jest długa, więc mam nadzieję, że zmieszczę się w dwóch odcinkach. 6 poziomów, no powiedzmy odcinek na 3 rundy. No, powiedzmy coś takiego. No nie wiem, jak mi pójdzie z ostatnim bossem, bo raczej nie jest aż taki łatwy. Trochę może mi sprawić trudności. A! Parzy! Hat, hat! Szybko, szybko. Och, jednak treningi nie poszły na marne. Proszę bardzo, jaka jest małpia zręczność. Au! Przepali slipy. Au. No, trochę chłodniej. Już prawie bym się ugotował tam. O, tych ziomków już gdzieś widziałem. Oni nie byli w poprzednim etapie? Jakieś cyklopy, kurde, co to jest? No i ślimaki. Ślimaki to już były chyba w poprzedniej rundzie. No, przydałby się ramen. A! A nie. O, jest. Kolejna technika. A jest nią salto w przód. Bardzo dobre do unikania tych przepaści. O, albo elementów, innych elementów, gdzie trudno je przeskoczyć. Trzeba uważać. No jednak dobrze byłoby zebrać te 30 kulek, zanim zginę. Musiałbym poziom od nowa zaczynać. Więc nie po drodze mi z tym. Ła. Yeah.
No jeszcze 5 kulek. Ale tu już boss będzie chyba. Oj, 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 a jest nim też jakiś zawodnik. Zawodnik sztuki walki z klasztoru Shaolin, który mierzy spokojnie 5 metrów. <laughs> No ale co mi to przeszkadza? Nie przeszkadza mi tu skopać mu tyłek. O, chyba się rozzłościł. Czemu tak dziwnie na mnie patrzysz, złowieszczo? Już cię tylko kopię po gębie. Ła! Pięknie. Magnifico. Jedziemy z trzecim poziomem. Przechodzimy? Przechodzimy. Tam zostawię sobie dwa poziomy na następny odcinek. Aj tam, dobrze idzie. Nie zginąłem jeszcze ani razu. Dobra passa trwa. Jej, ale teraz dostanę, odnowi mi się życie, gdzie już mam napełnione. I tak, zanim zbiorę kolejne 30 kulek, to mogę zdążyć zginąć. No chyba że gdzieś bonus się znajduje. No ta gra jednak mnie zaskakuje z tymi bonusami. Niespodziewanie się pojawiają. Te takie, nie wiem, pędzle? To jakieś pędzelki czy dźwignie są do tej chmurki z mistrzem. Wow. Kurczę, czy to kolejny jakiś poziom treningowy? Rany, odrzutowe żółwie. Ciekawe na jakie paliwo. <laughs> Ui. No jednak trzeba się wykazać tu zręcznością. Jednak gra akcji, nie powiem. Wow. No ale przynajmniej w odróżnieniu od Adventure Island tutaj nie ma ograniczenia czasowego. O, żyję. Więc spoko. Więc spoko jest. Mogę sobie próbować ile dusza zapragnie i przy tym nie spieszyć się. Każdy ruch mogę przemyśleć. Ach. Ciebie też zniszczę. O, gdzie karatłaja? No i co z tego? Dobra, jedziemy. Szybko, szybko, na deskę i do przodu. Jakieś... O, jest. Jest życie, odnowiło mi się, tak? Po 30 kulkach?
Co tu mamy? Kopniak z półobrotu. Bardzo mi się przyda. Z tego co pamiętam, to chyba aż dwa bonusy tutaj w tej rundzie były. To kurczę, nie mogę sobie w ogóle przypomnieć, gdzie się znajdowały. Będę musiał intuicyjnie do tego podejść. I gdzieś tutaj. Pamiętam, że te bonusy jakoś się w okolicach takiego ślimaka znajdują, tego zielonego. Tutaj? No, tu, tu. No ja dalej. Gdzieś tu, gdzieś tutaj. Może tu? Nie. Tu nie ma ślimaka. O, może tu. Jej! Lecimy, mistrzu. I proszę, i to chyba już wszystkie są rundy bonusowe. A ich było ze 4. To i chyba ten jest jednak najgorszy. Te ryby w proszek obracać. <laughs> Te ciosy karate. O rany. Proszę bardzo. Niszczyć tyle ryb z uśmiechem na ustach. <laughs> Jak jeszcze? Jeszcze. O masz. Proszę bardzo. Z wyskoku. I oczywiście nie ma perfect bonus. Bywa. Dwa życia. I co ja z tymi życiami zrobię? Na pewno się przydadzą tam. Mam nadzieję, że nie zginę ani razu. Ale lepiej mieć je w zapasie, bo oprócz samych żyć to nie ma raczej kontynuacji. One same w sobie są kontynuacją. Więc tyle ile zbiorę. Wow. Tyle ile zbiorę, to powinno mi wystarczyć, tak? I tak, mam już od groma tego. No nie. Tutaj gdzieś bonus był. Uwaga. No najlepiej się górą przeprawić. No, przynajmniej, au, nie narażam się na te jeżozwierze. Dałbym głowę, że gdzieś był jeszcze jeden ukryty bonus. Aja! Dostałem.
No i ciekawy obraz Game Overa. Trzymam ogromną tykwę. Sakę. <laughs> O, ale nie zaczynam od tego. Od samego początku. O, od tych jeżozwierzy. Łe, tam. Nie jest tak źle. Jednak był ten checkpoint po drodze. Tylko te, kurczę, zwój straciłem ze sztuką walki, z techniką walki, tak? Z sekretnym kopnięciem. Muśnięciem czerepu. Wow. Wow. O, jakie to trudne. O, jest! Kopniak z półobrotu. Do bossa na pewno się nada. No i dobra, jedziemy. Jest nim ogromna żaba na bagnach. O, z nią nie ma żartów. Wypuszcza z gęby jakieś małe kijanki i przy okazji zmienia kolor. A zmieniając kolor, będzie atakować dodatkowo zatrutymi bąbelkami. Więc trzeba się mieć na baczności i muszę jak najszybciej pokonać ją. O, proszę bardzo, yeah! Oczywiście. Nie zadzieraj z Jackie. Nie ma mowy. No i dobra. I to już byłoby na tyle. Zostawiamy sobie dwie rundy na kolejny odcinek. Tak, żeby nie przedłużać, żegnam się z wami ciepło. Zachęcam do dalszego oglądania, do śledzenia naszego kanału. Oczywiście, no to na razie.